Siemanko moi drodzy, aktualnie znajdujemy się w Antalii. Wróciliśmy już z Göreme. Za dwa dni mamy przylot, wylot do Polski. Jesteśmy na starym mieście w Antalii. Tutaj widzicie zabytki. To jest akurat jakaś wieża Mehmet Tekali. Po drugiej stronie też. Tam meczet. Stamtąd widać już morze. O tam. Tu pan cofa. No idziemy się trochę przejść. Jest mega gorąco, chyba jakieś, ja wiem, ze czterdzieści stopni w cieniu, więc nie jest lekko. No i taki ładny placyk tutaj, zobaczcie. Damy szerzej. Tutaj mury obronne. No Antalya przechodziła w swoim cyklu historycznym z ponad dwa tysiące lat tradycji z rąk do rąk różnych, e, że tak powiem, władców rzymskich, bizantyjskie. No i od tysiąc trzysta któregoś roku już Turcy tam na zmianę z Cypryjczykami. A tutaj zobaczcie, taka uliczka z tymi, z parasolami. I jedzonko po obu stronach. Myślę, że wieczorem to tutaj bardzo dużo ludzi wylgnie. Na razie to jest tak gorąco, że naprawdę nic się nie chce robić. Patrzymy sobie jedzonko. Może sobie zaraz jakieś wybierzemy. Iskender Bursa Kebab. A Iskendera mają? Bo to jest zasadnicze pytanie. A zobaczcie tutaj, jakie fajne mają parasoleczki. Jak ładnie to wygląda. Dobra, zjedliśmy. Wzięliśmy jeszcze trochę jedzenia ze sobą na wynos, bo nie daliśmy rady wszystkiego zjeść i idziemy dalej do bramy Hadriana. Powinno nam to zająć stąd jakieś, ja wiem, trzy minutki. Wiem. Tutaj, moi drodzy, jest bardzo dużo takich opuszczonych, można powiedzieć, budynków, które tutaj przetrwały setki, tysiące nawet lat, można by powiedzieć. O, zobaczcie tutaj. I tym sposobem, moi drodzy, doszliśmy do historycznej bramy Hadriana. Proszę bardzo, tak się prezentuje.
Ta brama Hadriana to tak naprawdę łuk triumfalny zbudowany na cześć rzymskiego cesarza Hadriana, który odwiedził to miasto w dwudziestym bodajże roku naszej ery, z tego co pamiętam. Niestety nie zachowało się drugie piętro, no, ale wygląda nieźle. No, była uważana za najpiękniejszą bramę Pamfilii, więc coś w tym musi być. Mała poprawka. Hadrian odwiedził Antalię w sto dwudziestym roku naszej ery, a nie w dwudziestym. Patrzcie, jakie małe gówniaczki wychodzą. Tu dla upewnienia się, że to na pewno były, była brama Hadriana, to proszę bardzo, jest hotel o takiej nazwie.
Told the waiter, because I didn't know how to eat it. I told the waiter, please get the meat from me.
I tym sposobem, moi drodzy, dochodzimy do wieży Hierylika, która została prawdopodobnie wybudowana w drugim wieku naszej ery na bazie kwadratu, a później, jak zaraz zobaczycie, trochę ją przekształcili i jest okrągła. Kwadrat jest u podstawy, ale tak ogólnie jest okrągła wieża. Tak wygląda. O, tu zobaczcie, jakie piękne widoczki poza tymi odkrywkami archeologicznymi. Taki widok na Antalię, na wybrzeże. A z drugiej strony park Kalesi chyba. I Antalya, moi drodzy, jest bardzo dobrą bazą wypadową do wszystkich tych miasteczek turystycznych, które się znajdują tutaj w okolicy. Hello, thank you.
Ze względu na to, że jest tu lotnisko, do którego przylatują samoloty z Polski. No i można się dostać w łatwy sposób albo autobusami z dworca, z Antalii, albo z biur podróży. Też czartery tutaj lądują do tych różnych miejscowości turystycznych. Do Alanii, do Kemeru, do Oludeniz, do całego tego południowego wybrzeża Morza Śródziemnego, do którego ma dostęp Turcja. A my sobie idziemy wśród alejki drzewek. A tutaj, moi drodzy, możecie zobaczyć jeden z meczetów wieczorem, jak ładnie jest oświetlony. Jest ich tu dużo. Jeden z nich przy samych murach. Tutaj są obok mury dookoła. Taka fajna staróweczka, można sobie zejść na dół. Przed chwilą tam byliśmy, tam jest port, ale jest ciemno, więc tam niewiele można ciekawego nagrać. I wkoło są sklepiki. Meczetów jest mnóstwo, one były przemianowywane różne, przez różne ludy, które tutaj przyjeżdżały. Ma odpowiednie dla siebie świątynię. A aktualnie jest meczet, który góruje tutaj nad starówką. Wszędzie macie dużo podróbeczek. Oczywiście wszędzie wam powiedzą, że jeden do jednego. Wiadomo. Starówkę okalają też takie wieże obronne. No i mnóstwo knajpek tu jest. Główna ulica. O, zobaczcie, ile tutaj jest tych wież różnych. No wieczorem tu się dopiero zaczyna coś dziać, bo w ciągu dnia jest tak gorąco, że nikomu się nie chce wychodzić. Ale naprawdę, mimo że jest godzina pewnie już koło dwudziestej pierwszej albo po, to jest ze trzydzieści ponad stopni, więc no z nas to się leje po prostu. Leje się z ciebie?
Nie, ja zawsze wyglądam pięknie.
A ja nie mówię, że nie pięknie, tylko że się kapiesz, bo spot, potem kapiesz.
Nie, ja się nie pocę.
Nie. No to ja wam pokażę, że ja się pocę. O, proszę. Przyznaję, że się pocę. A ty po prostu jesteś tak pięknie umalowana, to nie pot.
Nie, absolutnie, jestem naturalną pięknością.
To ja się z tym zgadzam, oczywiście, jak najbardziej. Zobaczcie, tam jeszcze wieża jest. I mnóstwo ludzi. I mnóstwo gorąca. A to w ogóle tramwaj sobie jeździ tędy.
Śmieszne.
No, Antalya nocą. Tutaj to życie dopiero się zaczyna.
Taki mamy hotelik, moi drodzy. Boss Boutique Hotel albo Patron Hotel, bo dwie nazwy występują. Trochę pewnie ze względu na to, że w Turcji jest jakiś problem z bookingiem i żeby zarezerwować hotel, trzeba się yy, przez V P N-a z internetem łączyć. Tutaj fajny widoczek tam na zatokę, z rana wam pokażę, ładnie będzie widać. I w samym centrum tutaj tej staróweczki. Jest knajpka, pan coś gotuje. Sklepiki. Tam na dół jest zejście na starówkę, albo tędy w sumie do portu. Jedzą. Tu wam jeszcze pokażę, jak wygląda restauracyjka w tym hotelu, w którym się zatrzymaliśmy. Tutaj jest bar, tam jest przejście, tu stoliczki, a tu wyjście na Stare Miasto. Tam widoczek. A tu panowie już sprzątają, pojedzą. A my już też zjedliśmy. To wam nie pokażę, co jedliśmy. Ale mogę wam tam pokazać, co jest. O, nie widać. O, tak jak mówiłem, jedzonko. O, a zobaczcie, po centrum Antalii takie tramwajki jeżdżą fajne. Śmieszne. A my czekamy na autobusik, bo jedziemy właśnie na Lara Beach. Trochę odpocząć przed jutrzejszym wylotem. Wygrzać jeszcze trochę dupkę. Jak powiedzieliśmy, tak zrobiliśmy. Dzień plażowanka. Odpoczywanko i plażowanko. Tam plaża z ciemnym piaskiem, mega gorącym, więc klapczersy obowiązkowe. Za taką przyjemność leżenia na takich oto leżaczkach dziewięćdziesiąt lir, czterdzieści pięć złotych. Pani na początku chciała sto siedemdziesiąt lir. No ale no way, no. Plaża z jakimiś korkami. Nie będziemy tyle płacić. Papierosami porzucamy.
A tutaj, moi drodzy, macie jeszcze cenki. Takie plaszkowe jedzenie i picie. Bardzo przystępne tutaj na tej plaży La Arena. My już uciekamy na autobusie. Tutaj, słuchajcie, w autobusach są takie czytniki na karty. Można sobie do tej karty zwykłej bankomatowej przypisać też kartę taką miejską z kodem H E S. Nie wiem, czy będzie słychać, co mówię. Najwyżej później dogram napisy. Jak się przypisze ten kod H E S do karty, to można płacić tą kartą w autobusie, ale pan nam w ogóle nie policzył, nie chciał, żebyśmy płacili. Przejazd za free. Czemu nie? Dobra, słuchajcie, spalony. Nie zapłaciliśmy dlatego, bo pan ma tutaj przystanek po prostu na jakiejś pętli. Także w następnym jak podjedzie, to już zapłacimy normalnie. Autobus K L zero osiem na Lara Beach. To słuchajcie, czekamy. W takich biletomacikach sobie kartę możecie doładować i wyrobić. Ok. A żeby podróżować, moi drodzy, po Antalii, musicie sobie wyrobić taką kartę, e, którą możecie sobie między innymi w takich samoobsługowych kioskach tutaj wyrobić. Od razu ją doładowujecie za bodajże trzynaście chyba lir, bo sama karta powinna kosztować siedem pięćdziesiąt, a wrzuca się dwadzieścia lir. No i tyle. Jutro sobie na tą kartę wrócimy, pojedziemy na lotnisko tutaj tramwajem właśnie gdzieś stąd chyba. A hotelik mamy tam kawałek.
A tu mnóstwo ludzi, ale dzisiaj już trochę bardziej znośna pogoda na szczęście. Także spoko. A karta wygląda tak, o. Antalya Card.
Pierwszego dnia zaraz po wylądowaniu yy, zarejestrowaliśmy sobie taką
I trzeba na nią jeszcze chyba zarejestrować H E S kod. Spróbujemy to później zrobić online. Zobaczymy, czy to nam zadziała, bo inaczej możliwe, że nie będziemy mogli pojechać. A tutaj, moi drodzy, musicie sobie z Turcji przywieźć taki przysmak, to jest lokum, czyli taki tradycyjny ich słodki e, Turkish Delight, oni to nazywają, czy taka turecka słodycz. No mega, to jest dobre, w różnych postaciach. Z pistacją, z granatem, z e, orzechem. No przeróżne, ale rewelacja. A kupuje się to na wagę najczęściej. sto gram kosztuje około, nie, kilogram kosztuje sto pięćdziesiąt złotych najczęściej. Okej, dobra, tu pan jeszcze sprzedaje jakieś takie, słuchajcie, ostrygi z cytryną. To sobie spróbujemy. What is this?
Ee, rice. Midye. Turkish midye.
A, okej, okej.
Ha. Paket.
Uh, how much?
iki lira.
Two lira for one.
To weźmy z... za dwa tak na spróbowanie. So only two for taste.
Two for taste.
Yes, for taste only.
Two for taste only.
Masz dwójeczkę?
Mm, nie, nie mam.
Czy czwóreczkę? To pani doda. A, to się tak otwiera, okej. I cytrynką się polewa. No fajnie, i się je. Tutaj, moi drodzy, możecie sobie zjeść takie jedzonko, street foodzik, przy samym naszym hotelu, w którym tutaj mieszkamy. Pan na takim rozżarzonym ogniu Turkish kebab pan robi. Bułę podgrzewa, mięsko. Tutaj jeszcze sobie zamówiliśmy. Szef! I tutaj różne dodatki można sobie dorzucić. Warzywka, no, pan otwiera. Proszę bardzo, pomidorek. Tutaj mamy też warzywka, o, ostre papryczki. Thank you so much. No i sobie zjemy. Mamy bardzo blisko do tego jedzonka, bo to jest nasz balkon. O, tamten dokładnie. A tutaj pan to jedzonko przygotowuje, także no nie zjeść tu u pana to by był grzech. Także życzcie nam smacznego. Paula coś tam pisze grubo z koleżanką z Kazachstanu.
Nieprawda, z koleżanką z Polski. Patka,
Efekt finalny, moi drodzy, wygląda w ten sposób. Pan nam pokroił bułeczki na pół, żebyśmy sobie mogli spróbować. O, thank you so much. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Żebyśmy mogli sobie oddzielnie spokojnie jeść. Wsypaliśmy sobie tu różne jeszcze warzywka. No i to ogólnie jest kofta, nie?
Tak, a ja chciałam coś powiedzieć.
No mów.
Że tak, że zaczęłam jeść znowu mięso.
O, przyznajesz się.
Przyznaję się.
Dobra.
Przyznaję się, Turcja mnie e, pokonała i będę fleksitarianinem po prostu. Będę jadła mięso, ale tylko od czasu do czasu.
Uhu! Brawo! Gratuluję. Dobra, jemy, bo już głodny jest. Sobie jeszcze domówiłem takie jedzonko na talerzu. Pan nam dał jeszcze ayran do tego. Powiedział, że ten jest najlepszy. Rzeczywiście jest dużo smaczniejszy niż ten, co piliśmy wczoraj. No i dwie herbatki. Paula to już herbatkę wypiła, ja jeszcze piję. Mm. Ayran rewelacja. Do tego po prostu tej kofty mistrzostwo świata. Idziemy, moi drodzy, na tramwaj, który dowiezie nas na lotnisko. Mamy nadzieję, że będzie już funkcjonował, bo w internecie pisali, że od dwunastej dopiero jeździ, a na apce takiej tutaj antalijskiej, że od rana już, więc się okaże. No ale trzymajcie kciuki, żeby się udało. Żebyśmy nie musieli iść kolejnych dziesięć minut na autobus z ciężkimi plecakami i jeszcze z plecaczkiem takim małym. Ale zobaczymy. Lecimy. No właśnie na taki tramwajek czekamy, moi drodzy. Zaraz powinien podjechać. T jeden A. Pan nam podpowiedział, że to drugi, który tu przyjedzie, więc tak wyglądało wejście. Tutaj po prawej stronie, jak wchodziliśmy, a teraz po lewej się kasowało tą kartę miejską albo kartę płatniczą. Bodajże za trzy liry, czyli złoty tam sześćdziesiąt pięćdziesiąt. Będziemy jechać bezpośrednio na lotnisko. Także spoko, fajnie. No z pół godzinki nam to zajmie, więc będziemy dużo wcześniej, ale no wiadomo, że lepiej być wcześniej, jakby coś tam się stało, nie? Dojechaliśmy, moi drodzy, na lotnisko. Tramwajkiem o tutaj. Lotnisko Havalimani. No i lecimy. Elo. Czy
Słoneczko już wstało, a my dojechaliśmy właśnie na lotnisko.
wam jeszcze pokażę, jak te tramwajki wyglądają z, sprzed wejścia do lotniska. Ludzi, jak widać, już dużo z samego rana. Jakoś przed siódmą chyba jest. No i lecimy. A na odwagę przed lotem możecie strzelić sobie takiego szocika. Tu macie ceny. No patrzcie, a tu nasze kolejne destynacje się pokazują. Może się otworzą. Oby.